Marcin, no z bólem serca, ale trzeba przyznać, że tam twój udział był przy tym trzecim golu dla Wisły, który podciął już wam skrzydła całkowicie.
No oczywiście ode mnie się zaczęło, później cały łańcuszek zdarzeń, padła trzecia bramka. Tak jak wspomniałeś, przy 2-1 był taki moment, że niewiele brakowało i jestem pewien, żebyśmy w końcu wbili tą drugą bramkę. No cóż, no, taki sport, mój błąd w początkowej fazie akcji spowodował to, że no, zeszło z nas już powietrze i praktycznie mecz się skończył.
Dobrze weszliście w to spotkanie, pierwsze minuty całkiem niezłe w waszym wykonaniu, potem gra siadła. No i druga połowa całkiem przyzwoita, chyba trener wami mocno potrząsnął w szatni przez przerwę.
Znaczy nie, no spokojnie, spokojnie sobie przeanalizowaliśmy tak na szybko pierwszą połowę, co było dobre, co było złe. Staraliśmy się to poprawić w drugiej połowie, chyba było widać to na boisku. No ale no niestety no, przegraliśmy ten mecz.
Od początku było wiadomo, że zagrasz na prawym skrzydle. Pytam dlatego, że dostaliśmy protokoły przedmeczowe dla dziennikarzy, no i tam twoje nazwisko widniało jako środkowego obrońcy obok Damiana Dąbrowskiego.
Znaczy nie, no ja wiedziałem od początku już w tygodniu, wiedziałem, że będę grał z prawej strony.
Dwa przegrane mecze z rzędu. Trzeba się szybko podnieść. Znaczy, no mówię o tych tam jeszcze wcześniej z Legią Warszawa, ale mówię o tym po przerwie, o tych dwóch. Trzeba się podnieść, bo kolejny bardzo ważny mecz z wymagającym przeciwnikiem, jakim jest Śląsk Wrocław.
No dokładnie, te dwa mecze to już przeszły do historii, już tutaj nic nie zmienimy, możemy tylko wyciągnąć wnioski do następnych spotkań. No i to już w tygodniu pewnie będzie analiza tego spotkania. Dobre, no przeważnie będzie omawiana to, co było złe. No i cóż, no w następną niedzielę kolejny mecz. No i trzeba będzie ten mecz wygrać.
Sporo kibiców w Cracovii przyjechało tutaj na Reymonta, pewnie słyszeliście ich doping, no i pomagał w tej drugiej połowie.
No oczywiście przez cały mecz, jak tylko wyszliśmy na rozgrzewkę, było widać sporo kibiców Cracovii. No i było słychać to w trakcie meczu.